Czy jest to w ogóle możliwe, żeby zaplanować coś na rok albo trzy lata i codziennie małymi kroczkami dążyć do celu, nawet jeśli efekty odczujesz dopiero po tak długim czasie? Czy, czy tak się w ogóle da? Jak zrobić, żeby tak ci się chciało? Jak znaleźć sobie taką determinację w działaniu, w dążeniu do celów, żeby mimo trudów i przeciwności dążyć do czegoś, do czegoś, co cię wynagrodzi dopiero za rok? Nagrywając to wideo, mam teraz dwadzieścia sześć lat. I do tej pory zbudowałem w internecie trzy dochodowe biznesy. Żaden z tych biznesów nie przyniósł zysku przez pierwsze trzy miesiące, czasem nawet przez sześć miesięcy albo rok. Pracowałem ciężko, dzień w dzień, nie zawsze robiąc rzeczy, które robiłem, które lubiłem, żeby kiedyś w przyszłości ten biznes mógł zarabiać, zarabiać dla mnie. I to pierwsze, czego się nauczyłem, pierwsze, czego się nauczyłem. Techniki motywacyjne nie działają. Techniki motywacyjne możesz wziąć, otworzyć kosz na śmieci i je tam wepchnąć wszystkie. Musisz dobrze upychać, bo jest ich dużo w internecie. Jak szukasz, jak poszukasz technik motywacyjnych, to jest ich masa. Całe te wizualizacje, wypisywanie swoich celów, czytanie tych celów, które sobie wypisałeś. Kiedyś tego próbowałem i wiesz, jaki jest z tym problem? Problem z tym jest taki, że po tygodniu odechciewa mi się korzystać z technik motywacyjnych. Nie mam motywacji, żeby się zmotywować, więc przestaję to robić i przestaję mieć też motywację, żeby dążyć do tego swojego dalekosiężnego celu i wszystko bierze w łeb. Techniki motywacyjne nie działają, bo ludzie tracą motywację, żeby z nich korzystać. To, czego potrzebujesz w zamian, to determinacja, która bierze się prosto z twojego serca. Bierze się z tego, kim jesteś. Tego typu determinacja zabierze cię przez te najtrudniejsze dni, gdy nic ci nie wychodzi, a nagrody będą dopiero za, za miesiąc, za rok. Jak w sobie odkryć tego typu determinację, która bierze się prosto z twojego serca i daje ci taką wewnętrzną siłę? Przede wszystkim pierwsze, co musisz wiedzieć, tego nie da się zmyślić. Tego nie da się wyciągnąć spod pachy. To nie jest nic na zasadzie, o, nie chce mi się uczyć łaciny, ale rodzice kazali mi pójść na medycynę albo na polonistykę i muszę się zmotywować do nauki łaciny, żeby mi się chciało tak, jak mi się nie chce. Rafał, jak teraz sobie znaleźć taką determinację? Nie. Nie. Jedyne, co mogę cię nauczyć, to jak sobie znaleźć determinację do tego, żeby rzucić w cholerę te studia.
Taka prawdziwa determinacja, która zabierze cię przez najtrudniejsze dni, to jest determinacja, która bierze się stąd, że jesteś w pełni zgodny z tym, co robisz. Nie robisz tego dlatego, że ktoś ci kazał, nie robisz tego dlatego, że wymyśliłeś se, że to jest dobre. Nie, dlatego, że w głębi serca wiesz i czujesz całym sobą, że to jest dokładnie to, co jest dla ciebie teraz odpowiednie, dokładnie to, co chcesz zrobić. Że to, co robisz, wyraża ciebie w pełni. Tego typu determinację możesz z siebie wydobyć, jeśli wiesz, że coś jest dla ciebie dobre, ale jak masz jakieś wewnętrzne opory, nie do końca możesz się za to zabrać, albo zapominasz o tym, co jest dla ciebie dobre i robisz to, co w danej chwili wydaje ci się, że masz na to ochotę. I wtedy możesz zbudować sobie taką determinację, możesz ją z siebie wydobyć. Jak to zrobić? Dam ci przykład. Teraz zaczynam współpracę z portalem Szybka Nauka Pro, żeby uczyć ludzi metod nauki języków obcych i żeby uczyć klientów angielskiego. Tak jak czuję w głębi serca i uwielbiam mówić o rozwoju duchowym, tak tam w tej współpracy będę dużo przekopywał się przez badania naukowe, mówił o takich bardziej intelektualnych rzeczach, których inni ludzie odkryli i nie do końca tego, nie do końca to czuję. I tak sobie pomyślałem, oho, jeśli nie mam tego typu determinacji, którą miałem w budowaniu tego kanału, który, na którym teraz to oglądasz, jeśli nie mam tam tego typu determinacji, ta współpraca zbyt daleko nie zajdzie, to się zakończy po kilku miesiącach, więc muszę sobie coś takiego odkryć, takiego mojego, żeby poczuć to. Poczuć, że, to, że, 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 w ten, że współpracując z Szybka Nauka Pro i robiąc te nagrania też na temat języka angielskiego i na temat nauki języków, że też wyrażam tam siebie i że to jest moja ścieżka. W dzień, w którym miałem nagrywać pierwsze wideo dla tego portalu, jeszcze tego nie czułem. I jak tego nie czuję, jak mam coś do zrobienia w danym dniu, ale do, nie do końca to czuję, to mam taką fajną strategię, że zostaję w łóżku i leżę w łóżku, aż to poczuję. Leżę w łóżku, aż odkryję w sobie tą prawdziwą determinację. I leżałem, leżałem dziesięć minut, dwadzieścia minut i wiesz, co odkryłem w sobie? Jest, jest w tym duża kasa, ale nie czuję, żeby to robić dla kasy. Są fajni ludzie, z którymi współpracuję, od których mogę się dużo nauczyć, ale też nie do końca czuję pracę na, na, na co dzień po to, żeby, po to, żeby z nimi współpracować tylko. Nie czuję też tego przekopywania się przez badania i odkrywania czegoś, wiesz, w książkach naukowych. Natomiast to, co czuję, to, co czuję w głębi swojego serca, chcę żyć w takiej Polsce, w której mogę poznać nowego znajomego, i obejrzeć z nim swój ulubiony serial bez tego cholernego polskiego lektora. Jak ja nienawidzę polskiego lektora. Jak ja uwielbiam oglądać seriale i filmy w oryginale, słuchając aktorów, którzy mają różne akcenty, którzy mówią w tak interesujący sposób, zamiast jednego polskiego lektora, który czyta wszystko monotonnym głosem. Jak... I to czuję w głębi swojego serca. Czuję to, żeby móc tobie polecić książkę albo film rozwojowy po angielsku i żebyś był w stanie bez problemu go obejrzeć. Bez żadnych barier językowych. Żebyś mógł wyjechać za granicę i się swobodnie do kogoś odezwać. To czuję w głębi swojego serca, że w takim świecie chcę żyć, taki świat chcę tworzyć. I to, ta wizja pokonania polskiego lektora, wizja możliwości e, polecania tobie angielskojęzycznych materiałów, żebyś je mógł zrozumieć. Wizja tego, że możesz pojechać za granicę i się swobodnie z każdym dogadać tak jak ja. Tą wizję czuję w głębi swojego serca i ta wizja da mi determinację, aby dzień w dzień działać, pracować ciężko, nawet robić te rzeczy, które nie do końca lubię, dlatego, że za parę lat osiągnie to przepiękne efekty. Nie tylko finansowe, ale również zbliży mnie to do tej wizji, którą czuję całym sobą, że chcę to realizować. I prawdziwa determinacja do osiągania długoterminowych, rocznych, trzyletnich, dziesięcioletnich celów, które do tej pory sobie stawiałeś i nic z tego nie wychodziło. Prawdziwa determinacja bierze się tylko i wyłącznie stąd, że odkryjesz w, swoi- w swoim sercu taką właśnie wizję, która wyraża ciebie, którą czujesz w pełni. Nie taką, do której przekonasz się logicznie, intelektualnie, mm, ma to sens, więc to zrobię. Nie, nie. Taką wizję, którą czujesz w głębi swojego serca, że aż, aż cię wzrusza do łez. Takiej wizji sobie szukaj. Nie jakieś intelektualne wypisywanie celów, o, to musi być duży cel, to musi być tak i tak sformułowany, według tej formuły SMART ustawiania sobie celów. Nie, to jest wszystko intelektualne. Intelektualna motywacja jest gówno warta. Ze swojego serca. Wyciągnij wizję ze swojego serca. To jest to, co chcę Ci przekazać w tym wideo. Zapomnij o intelektualnym stawianiu sobie długoterminowych celów. Znajdź w swoim sercu taką wizję, która Cię wzruszy do łez.
I to jest jedyny sposób, jaki znalazłem, żeby osiągać te dalekosiężne cele. To jest potężne. Daj sobie dobre dziesięć, dwadzieścia minut, godzinę. Idź na spacer, wyjedź w góry na kilka dni, żeby odkryć coś takiego. I myśl tylko o tym. Bo czasem wystarczy, że zaczniesz swój cel widzieć na trochę inny sposób. Że zaczniesz dążyć do niego w trochę inny sposób. Być może, być może wyciskanie na siłowni i, i rygorystyczne diety, żeby się odchudzać, kompletnie nie czujesz tego i próbujesz się do tego zmotywować i nic ci z tego nie wychodzi. Ale Nordic Walking z ulubionym audiobookiem, którego możesz słuchać podczas Nordic Walkingu, i przejście na wegańską dietę, znajdując pyszne, smaczne przekąski, które możesz wcinać zamiast, zamiast tłustych ciastek czekoladowych. Czasem jedyne, co potrzebujesz, to taką wizję, która również osiągnie twój cel, ale jest zgodna w pełni z tobą. Szukaj tej zgodności, która wypłynie prosto z twojego serca, prosto z tego, kim naprawdę jesteś. I każdy długoterminowy cel będzie dla ciebie banalny do osiągnięcia. I będziesz mieć tak potężną determinację w dążeniu do celu, o jakiej ci się nie śniło, jakiej, jaką obiecywali ci guru motywacji, ale nigdy nie byli w stanie ci dać. To jest mój sekret osiągania dalekosiężnych celów. Bierz go, korzystaj. Odkryj w sobie coś tak potężnego. Będziesz nie do zatrzymania. Zobaczysz.